Siemano, w dzisiejszym odcinku z komposterów, czyli tak tych rzeczy tam u NPC-ów z wiosek, kiedy będziemy wkładać rzeczy w miejsce zamiast wypadającej mączki kostnej, będą wypadały nam różne randomowe przedmioty. Od żelaznych po netherite'owe, od nieenchantowanych po prot 4. Także myślę, że będzie ciekawie. W każdym razie zaczynamy. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu CYFER, a będziesz miał 3% zwrotu. Okej, moi drodzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale, gramy dzisiaj Minecraft UHC, moi drodzy, ale z komposterów lecą losowe rzeczy, więc będzie dzisiaj generalnie bardzo ciekawie, ponieważ powstał ten plugin. Generalnie mógłbym powiedzieć o dwóch, słuchajcie, źródłach powstania tego pluginu, tak żeby nie ujmować, bo podobny odcinek powstał za granicą u użytkownika Tapl, moi drodzy, więc to jest bardzo ważne, żeby o tym wspomnieć, ale przede wszystkim ten jakby tryb tworzy na podstawie komentarzy, które pisaliście mi, że w sumie można by coś takiego zrobić pod odcinkami, więc jeśli ty wymyśliłeś taki odcinek, pamiętaj, żeby napisać w komentarzu, że też wpadłeś na ten pomysł. No i generalnie zaraz powiem wam, jak to będzie dokładnie działać, tylko wpierw chciałbym w sumie może trzcinę, krowy, inne tego typu rzeczy, bo będę potrzebował enchant, ponieważ z wszystkich rzeczy, które możemy trafić, nie możemy trafić jednej konkretnie rzeczy, czyli enchantowanych mieczy. Możemy trafić miecze od żelaznych po netherite'owe, ale nie możemy trafić ich enchantowanych wersji. Także myślę, że o tyle będzie nam trudno, moi drodzy. No i w każdym razie lecimy z tym tematem. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu, ponieważ jest tam, moi drodzy, kanał Pabelito04, który wykonał dla nas ten plugin, więc warto, myślę, zostawić u niego subka w ramach podziękowania. No i pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, no i subskrypcji na kanale, ponieważ w tym momencie 69% oglądających filmy nie subskrybuje kanał. Tak, ta liczba się nie rusza, coś, ja nie wiem, widzowie, wy chyba nie chcecie 200k i specjalu na 200k, nie? Wy chyba 200k nie chcecie na kanale wbić, ja nie wiem, nie rozumiem. Dobra, mamy tutaj jakiegoś derpa, cześć derpi. Także może ja zrobię sobie tak, wpierw kill off. Generalnie plan mój jest taki, żeby zejść do podziemi, nakopać sobie troszeczkę przedmiotów i później, słuchajcie, wyjść na powierzchnię z enchantem i wszystko porobić. By the way, PvP admini 35 minut obliczcie, żeby było, tak przy okazji. No i jeszcze oczywiście zapraszam was na Twitch TV /cyferkowy, gdzie takie właśnie eventy dzieją się na żywo, z udziałem widowni, moi drodzy, bo właśnie widownia gra. Także, moi drodzy, możecie się przywitać z odcinkiem. Pod warunkiem, że czat jest włączony. Admin, włącz czat, please. Okej, czat został włączony i wszyscy się, jak widzicie, przemile z wami witają. Co to jak oni was uwielbiają po prostu, <laughs> YouTube'owi, no. No, siemano wszystkim, dzień dobry, dobra, robimy sobie siekierę. Dzięki Nob, ale nie łaź za mną w każdym razie, bo niestety będę musiał cię zbanować, jeśli będziesz za mną tutaj łaził. Ja bardzo nie lubię, kiedy ktoś jest taki naparczywy, uporczywy, nie wiem, jak to się mówi. Naparczywy czy uporczywy? Jezus, goddamn. Nie pamiętam w każdym razie, jak to się mówi. Ale moi drodzy, z dobrych wiadomości, o czym możemy sobie pogadać, ponieważ wiem, że UHC jest dosyć sporo. 5 na 10 filmów na moim kanale to jest UHC. Mimo wszystko UHC dalej mi się nie nudzi, zamierzam je dalej nagrywać, więc nie bójcie się, wielu ludzi powiedział teraz uff. UHC jak najbardziej, słuchajcie, na kanale będzie. Ale zamierzam też wprowadzić inne tryby. Już niedługo powracają tryby typu Ant Wars, typu, moi drodzy, nowa gra, czyli Farm Wars, no i jeszcze nowe pomysły jakby szukam w dalszym ciągu, więc w miarę Jakby czasu, moi drodzy, będą dochodziły kolejne tryby nam tutaj, więc nie martwcie się o różnorodność, ale potrzebujemy czasu, ponieważ obecnie powstają mapy do niektórych z tych trybów. Są tworzone przez moich moderatorów, techników i tak dalej, więc musimy na to, słuchajcie, czekać. No i oczywiście, jeśli macie jakiś fajny pomysł na odcinek, możecie podrzucić, słuchajcie, no to wtedy możemy go zrealizować, jeśli będzie faktycznie dobry, taki będzie, wiesz, +1 mordeczko, to tak jak ten odcinek zresztą, bo jak wspominam, przede wszystkim moją inspiracją były komentarze pod odcinkami, które akurat ten osobnik trochę spamował, że tak powiem, ale i tak koniec końców, że tak powiem, bardzo spodobał mi się ten pomysł, więc uznałem, że go będę realizował dzisiaj. Tak przy okazji, niech mi ktoś powie, czy w komposterze można używać kwiatów, bo tak przy okazji zbieram te kwiaty po to tak właściwie, także no nie wiem. Och, kamen, zaczynam cię hejcić, człowieku, wiesz? W tym momencie. Kurde bele, no, specjalnie pobiegłem dzisiaj. Oh, damn, what is that, moi drodzy, serio? Dobra, mamy też przede wszystkim ważną rzecz, czyli mamy tutaj lamy. Z lam też można oczywiście zdobyć. Come on, co jest grane? Bez kitu, jaki fart. Z lam też można zdobyć skórę, no i chyba nie mam innej, o, mam inną alternatywę, także ha, elo, elo lama. Nie będę ryzykował straty HP w każdym razie. Jak wspomniałem, moim dzisiejszym, słuchajcie, challenge'em, moim zadaniem będzie wejście do podziemi, zrobienie sobie Enchanting Table, ponieważ Enchanting Table, jak wspomniałem, pozwoli mi enchantować sobie miecze, których normalnie nie damy rady dropnąć akurat z tego losowego dropu, że tak powiem, więc takie unlucky troszkę, dobra, bez skóry. Nie no, to jest jakiś prank, prawda? Dawaj skórę. Dobra, uff, na szczęście mamy skórę, kurczę, z ostatniej krowy. I mamy 7 jedzenia, także trochę mało. O, jeszcze jedna krowa, dobra, jakaś książka maybe here. Dobra, weźmy sobie krowę, zetnijmy w takim razie, spoko. No i mam teraz jeszcze takie 25 minut na kopanie się mniej więcej, więc po pierwsze, zademonstruję wam, o co chodzi w dzisiejszym odcinku, bo być może ktoś z was nie ogarnia, co to jest komposter. W sumie to F takie trochę dla ciebie, ziomek, jeśli nie wiesz. No ale generalnie to jest to. Working Station Villagera. No i w tym momencie bierzemy sobie kwiacioszki. Zamienia się to w bone meal. No i mamy netherite'owe buty Protection 1. PogChamp, PogChamp w każdym razie myślę. Myślę, że to jest, słuchajcie, dzisiaj dobry motyw na film w każdym razie. Zresztą tak wy też uważaliście, pisząc mi to w propozycjach w komentarzu, więc stwierdziłem, ej, to jest dobry pomysł. Ale tak jak wspominam, widzowie, jeśli ktoś chciałby mi zarzucić, że coś takiego było za granicą, to tak, Tapl nagrał bardzo podobny odcinek i u niego możecie obejrzeć bardzo podobny odcinek za granicą, jakby, żeby nie było żadnych niesnasek, nie, że Cyfer coś ściąga czy coś. Bezpośrednio mówię, moi drodzy, możecie wbijać za granicę, obejrzeć sobie zagraniczny, w cudzysłowie, materiał źródłowy. Okej, znalazłem, słuchajcie, jaskinię. Zarą kurde biście w tym momencie. Dobra, jest żelazo i diamenty! Come on, just do it! Dobra, jest PogChamp w każdym razie. Dobra, nie potrzebuję nawet stalowego kilofa w tym momencie. No, ale potrzebuję zrobić sobie, kurczę, bele jakiś kifol i tak z żelaza myślę, że zrobimy sobie. Dzisiaj, by the way, customowych craftingów nie ma za dużo, jest tylko stalowy kilof, żeby gracze nie musieli kopać za długo. No i oczywiście są włączone takie podstawowe, przyspieszone przepalania, moi drodzy. Także PogChamp?
Potrzebuję już tylko teraz w tym momencie diamentów w ilości 5. 5 diamentów na kilof i diamenty też potrzebuję jeszcze na sam enchant. I będę, kurczę, miał najlepszą rzecz, jaką można mieć, bo będę miał enchant. No i wtedy idziemy na powierzchnię, słuchajcie, farmić nożyce. Nożycami w sensie. Okej, mam za mało tych diamentów, już widzę. Także trochę lipa, ale będę mógł wykopać już sobie w każdym razie obsydian. Będę mógł poszukać też więcej diamentów tutaj po jaskini, moi drodzy. No i jest szansa jeszcze, że z kompostera, z tych ostatnich rzeczy, które nazbierałem, bo pozbierałem specjalnie kwiaty, będę mógł trafić jeszcze jeden diament, bo oczywiście diament w losowych rzeczach też jest, tak samo jest netherite, no i wiele innych naprawdę cennych przedmiotów, więc w sumie w tym momencie kładę sobie komposter, spróbujmy coś trafić, moi drodzy. Także come on, just do it. Spodnie z netherite'u Protection 3, okej. Mam strasznego farta dzisiaj. MLG, RNG, kurde, wszystko na moją stronę. Diamentowy miecz, okej. Bo jak wspominam, można też żelazne rzeczy trafiać. Między żelaznymi a diamentowymi rzeczami, a netherite'owymi rzeczami się, moi drodzy, trafia. Więc tak to działa. Dobra, trochę trzciny poświęcę w sumie, żeby tu trafić. Klata. Prot 1, dobra, może być w każdym razie. Także, moi drodzy, bierzmy to. I teraz tak, muszę zrobić sobie jeszcze water bucket. Muszę znaleźć jeszcze kilka diamentów, słuchajcie, ale biorę się za kopanie obsydianu. No i widzimy się może, kiedy będę robił sobie enchanting table, moi drodzy, bo to jest dobra myśl, żeby wrócić, kiedy będzie enchanting table w końcu, nie? Znalazłem potrzebne mi diamenty. Przy okazji będę mógł zrobić sobie jeszcze lepszy miecz, słuchajcie. Więc ja już z podziemi mam wszystko, co potrzebuję. Czyli najważniejszą rzecz, żelazo. Żelazo będzie mi potrzebne tylko w jednym wypadku, ponieważ muszę zrobić sobie, moi drodzy, kowadło. Kowadło jest bardzo ważną rzeczą dzisiaj oczywiście, ponieważ pozwala nam ono. Zresztą nie wiem, co wam tłumaczę, wy to wiecie. Okej, lapis, jeszcze więcej go mam. Co jest z tymi emeraldami? Come on! Admin, przestań mi podkładać. Oh, damn. Dobra, na szczęście mam 9 lapisu z innej rudy, także nie ma tego złego, co by na gorsze nie wyszło, moi drodzy. Lecimy czym prędzej. Muszę zdobyć tutaj to złoto, muszę też zdobyć tego emeralda, bo on mi zwiększa level oczywiście, no bo level się przyda do łączenia przedmiotów. Póki co nie ma fall damage'a, fall damage będzie włączony, moi drodzy, kiedy PvP wystartuje, więc muszę na siebie baczniej uważać dzisiaj, żeby czasami nie zginąć w głupi sposób. No i muszę się wrócić, bo muszę wykopać teraz obsydian. Trochę was okłamałem, kurde, scam, że tak powiem. Ponieważ nie wykopałem tego obsydianu tam, tylko wracam teraz po niego. No, come on, moi drodzy. Także lecę w tą jaskinię i próbujemy. O, come on, spadnę. Dobra, jestem. I wykopujemy ten obsydian. Słuchajcie, mam wszystkie potrzebne mi przedmioty. Też mam ważne motykę, motykę, która mi na pewno dużo uprości. Więc w tym momencie co? Robimy sobie zapasowy crafting table, kładziemy go w tym momencie tutaj. Robimy sobie dwie książki, słuchajcie, bo to jest bardzo ważne, żeby dwie były, no bo zawsze mogę sharpnessa trafić i tak dalej. Więc to bierzemy tak, to wywalaj, to wywalaj. Zresztą zaraz będę i tak farmił. No i przede wszystkim robimy najważniejszy dzisiaj przedmiot, no, <laughs> czyli enchanting table. W końcu enchanting table jest użyteczny, a nie useful w każdym razie, więc to jest bardzo ważne, że dzisiaj Enchanting Table robi robotę, ponieważ pozwala nam zaenchantować miecze. Jeśli ktoś nie zrobi sobie enchantu, będzie latał ze zwykłym, na przykład diamentowym lub netherite'owym mieczem. Czy jest to zły miecz? No, nie do końca bym rzekł, aczkolwiek na pewno jest gorszy niż taki Sharpness 2, Sharpness 3, więc z tegoż powodu ja teraz lecę na powierzchnię, bo jest to dla mnie dużo ważniejsze, słuchajcie, żeby teraz nafarmić sobie różnych rodzajów liści, kwiatów i tak dalej, no i próbować trafić cały set Protection 4 w Netherite. No i wiadomo, jeszcze mieczyk przy okazji, lub po prostu sztabkę Netherite'u. Także lecimy, moi drodzy, na powierzchnię w każdym razie. Powierzchnię, słuchajcie, ważna sprawa, dużo drzew. Drzewa oczywiście mi się przydadzą, także ja już mogę zrobić tak, postawić sobie przede wszystkim komposter, na razie nie biorę nic więcej w sumie, enchantu nie ryzykuję stawić, ale mogę, słuchajcie, tak, na pewno ściszyć wam bloki i mogę pozbierać bloczki z drzew. No, normalnie craftowałbym w ten sposób jabłka, aczkolwiek dzisiaj, moi drodzy, możemy bez problemu w ten sposób sfarmić sobie bardzo dużo przedmiotów. Myślę też kiedyś nad aktualizacją tego trybu. No oczywiście tak samo jak robimy to z poprzednimi trybami, które się już jakby drugi raz pojawiły, słuchajcie, czyli za pół roku najwcześniej, ewentualnie za kilka miesięcy, żeby zrobić tak, że jedynie rzeczy z pól uprawnych mogłyby zostawać wykorzystywane, słuchajcie, do tworzenia przedmiotów. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Ważne jest wasze zdanie oczywiście, moi drodzy. Jakby nie było, to wy oglądacie te odcinki i mam nadzieję, że sprawia wam to taką radość jak mi oglądanie tego, jak wy oglądacie. Nie wiem, to w tym momencie to ja robię jakąś pętlę logiczną i tak dalej. No ale w każdym razie. W tym momencie, jak widzicie, próbuję trafić jeszcze netherite, bo netherite też można trafić. No i fajnie by było też sobie resztę seta, powiedzmy, dodropić. Okej, tu mam proty takie. Ale przede wszystkim robimy teraz sobie mieczor. Mieczor wchodzi mi na sharpa jedynkę i drugi też na sharp jedynkę, PogChamp. No ja sobie te miecze oczywiście, moi drodzy, połączę, ponieważ jak mówię, enchantowane miecze są niemożliwe do dropnięcia. Akurat miecze trafiają się tylko i wyłącznie czyste. No ale mogę trafić sztabę netherite'u, która pozwoli mi zrobić sobie dużo lepszy miecz później z tego, czyli netherite'owy Sharpness 2. Teraz polujemy oczywiście na najważniejsze przedmioty, jakimi są, uwaga, po pierwsze, nederytowa klata, bo nie mam jej. No a po drugie, nederytowy hełm. No i wiadomo jeszcze tam wszystkie te inne potrzebne rzeczy. Dobra, Protection 3 żelazne te. No ale że tak powiem, moi drodzy, ja nie mam wam zamiaru tutaj specjalnie nudzić, więc ja się zajmę dropieniem tych przedmiotów. No i widzimy się dopiero, kiedy wystartuje PvP, czyli za jakieś 15 minut w sumie od teraz. Mamy, słuchajcie, netherite, więc jest absolutnie przepog, więc robimy sobie smithing table, moi drodzy. Ja 3 trafiłem, okej, czyli pytanie padło, by the way, jeśli ktoś nie wie, czy ktoś już trafił koksa. No, jeśli on trafił 3 koksy, no to zaczynam się martwić w sumie o swoje szanse, moi drodzy. Bo oczywiście szansa na koksa też jest, ale jest bardzo, bardzo mała. Największe szanse są w sumie na refile i takie czyste przedmioty, także XD Te buty nara. No i przy okazji odkryłem jeszcze jedną rzecz, że trawę też można wykorzystywać do zasilania tego. No i jeszcze jedną rzecz odkryłem, że chcę się stąd przenieść na pewno, bo powoli robi się tutaj mało, powiedzmy, w takie liście inne tego typu rzeczy. Także ja sobie troszeczkę może podejdę bliżej. Muszę trafić już tylko hełm, słuchajcie, z netherite'u, żeby mieć full netherite armor. No bo oczywiście jakby, jak to ująć najprościej, będę polował później jeszcze na wyższe proty, no bo niektóre rzeczy, jak widzicie, mam prot 1 i tak dalej, a mogę, jak mówię, mieć całego seta prot 4, także no, co robię w tym momencie? Nożyce w dłoń, że tak powiem, trawę ścinamy, słuchajcie, no i dalej losujemy jakieś przedmioty. Może uda mi się jakiegoś koksa dropnąć, jak nie, to będę musiał kombinować za chwilę, co i jak. Także widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, sprawa wygląda tak, że mam hełm Protection 3. Tak samo zrobiłem se z klatą zresztą, więc mam 3, 3, 3, 1. Także jedyną rzeczą, którą chciałbym wymienić w moim uzbrojeniu na ten moment jest jedynie moja para butów, że tak powiem. Fajnie byłoby ją sobie wymienić na lepszą, ale póki co na resztę seta narzekać jakoś specjalnie nie mogę. Troszeczkę miecz jest słaby, bo jest tylko Sharpness 2 w tym momencie. Niestety nic na to nie zdziałam, póki potworów nie będzie, albo póki nie zapoluję na graczy, szczerze mówiąc, bo potrzebuję troszeczkę wyższy level. Mam tu Sharpness 1 już gotowy. Dobra, Krzyś znowuż, kurde. On się na mnie fokusuje, wiecie? Dzisiaj od rana, z tego co zauważyłem, ten jeden gracz po serwerach jak chodzimy. No bo oczywiście trwa, słuchajcie, transmisja na żywo, jakbyście się zastanawiali. Zresztą jak zwykle praktycznie, kiedy nagrywam odcinki. Także zapraszam na Twitch TV cyferkowy, ponieważ tam macie okazję zobaczyć filmy wcześniej. No i przy okazji, jak byłeś na tym live'ie, pamiętaj napisać w komentarzu, że byłeś na tym live'ie. No i kurde, ten Krzyś coś tak na mnie dzisiaj podchody robi bardzo często, także muszę uważać na niego. Także fajnie, jakby sobie stąd poszedł w sumie. Siema Amazon, okej. Widzę, że szanse, kurczę, na nederyty były troszeczkę za duże. W każdym razie. Jestem ciekaw w ogóle, jak opustoszyli, jak spustoszyli właściwie będzie lepiej chyba powiedziane, całą mapę, więc będę zaraz się temu przyglądał. Więc okej, ja sobie bym też poczyścił ekwipunek może z bardziej zbędnych itemów. Okej, ziomek jest tutaj. No i potrzebuję, słuchajcie, czwarty level, żeby połączyć sobie dwie pary spodni Protection 3, żeby zrobić sobie Prota 4. Także ruszymy teraz, okej. Nie będę pytał, o co tu chodzi. Ruszamy teraz, słuchajcie, w stronę 00 oczywiście. Przy okazji zbierając węgiel na przykład, bo węgiel może mi ten potrzebny experience dać. No i próbujemy się dotankować, że tak powiem, przed walką, bo zostały 4 minuty, słuchajcie. Za 4 minuty będziemy skakać sobie do gardeł and etc, and etc. Wiem, że etc się mówi. Nieważne, w każdym razie ja sobie zbieram jeszcze węgielek, widzowie, więc co, brakuje mi w sumie całkiem niewiele. Robię sobie spodnie Prot 4. Lecę w stronę 00, no i zaczynamy napiększanie. Man. Halo. Admin godzina. Okej, moi drodzy, uruchomione zostało PvP. Z tego co widziałem, mam kogoś na plecach, ale mam swój cel przed sobą, więc dobra, lecimy w tego ziomka. Widzę, że ktoś poszedł pod strata bycia nad ziemią, więc bardzo dobrze, kurczę.
W ten sposób właśnie nie ma on enchantowanego miecza. To jest moja przewaga i nie ma też z tego, co widzę, w żaden sposób zdobytej, kurczę, tarczy, więc mogę teraz go trzaskać. Muszę uważać jednakowoż, bo może być fall damage włączony w każdej chwili. Zostały włączone też potwory, słuchajcie, z inicjatywy takiej, że potrzebujemy experience'a, żeby móc sobie łączyć przedmioty na lepsze. Więc Sebcio, jesteś moim pierwszym tutaj celem w tym momencie. Już pewnie mu zostało całkiem niedużo. Walka w netherite'owych setach jednak ma pewne minusy, takie, że nie ma knockbacka, nie? I knockbacka, dobra, macie swoje knockbacki w takim razie, widzowie. Ja mogę go dogonić w sumie i mogę go bić w międzyczasie, kurczę, nawet jeśli zmniejszę dystans między nami, więc kurczę blade. Ziomuś, weź ty jakoś zwolnij, proszę cię, bo ja cię tutaj skillować bardzo chcę. Więc dobra, jest Liana, jest, pyk! Hitbox, pięknie, jest! Mój pierwszy kill, super. Dobra, co on miał? Piąty level wbiłem, to jest całkiem dobry wynik. Sprawdzamy oczywiście itemy, Protection 3. Dobra, zamieniamy. Dobra, ktoś we mnie wleciał. Eferal, dobra, Eferal, kurczę, za mną będzie bieg. Pyk. Szybkie spowolnienie. Jemy refcia. 11 refili mam, come on. Dobra, jest całkiem dobrze. Dobra. Dobra, Eteral nie ma tarczy już. Dobra, come on. Dobra, admini, jednak proszę o wyłączenie mobów, bo są lekkie problemy. Z racji, że TPS-y troszeczkę dropią w tym momencie. Także administrator, please, just working on this, że tak powiem. Dobra. Dobra, come on, come on, come on. Dobra. Kurde, bele, no nie może mnie tak bić, kurde, come on, no just do it, no nie będziesz mnie tak bił, człowieku, nie? Dobra, jemy refcia. Dobra, kurde bele, nie no, ja muszę to zrobić na sposób, że tak powiem. Dobra, nie ma tarczy. Come on. Dobra, słuchajcie, dajemy itemy oczywiście Eteralowi, bo niestety padłem w walce z nim. Spoceniec walony, kurde. Jak zawsze, ten spoceniec po prostu no musi, jak mnie widzi, to on nie może przejść obojętnie. Ty spocony gnojku, ty niedobry, ty. A tfu na ciebie, kurde. Tak, zwyzywałem go też na streamie przy okazji, bo lekko się, kurczę, <laughs> wkurzyłem w tym momencie na niego. No ale co mogę powiedzieć, moi drodzy? No trudno, padłem. Także w tym momencie i Feral ma, kurczę, blade moje przedmioty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Kurde, a tyle je zbierałem. No czemuż ja musiałem na niego akurat trafić, moi drodzy? Bez sensu absolutnego. No ale trudno, gratuluję oczywiście wygranej ze mną. No Eteral, no to ja będę śledził cię, zobaczymy, co z tego wyniknie, moi drodzy. Okej, że tak powiem, słuchajcie, chłopaki walnęli się teraz we trzech, teraz zaczęła się bardzo ważna walka. Po drugie, rusza powoli border, zostało 35 graczy. Oczywiście pamiętajcie napisać, kto według was wygra z tej listy, moi drodzy. Możecie obstawiać, że tak powiem. I Etiral niestety jest jednym z mocniejszych przeciwników, także miałem pecha na niego trafić jako drugiego. No i tak myślę, że kurczę blade, dzisiaj były trochę tu OP przedmioty niektóre. Okej, wleciał w Krzysia, kurde, 3 hity za kurde 0. Dobra, jabłco wjeżdża, kurde bele.
Że tak powiem, bardzo kurczę ciekawie musi tutaj to wszystko być. Oczywiście będzie deathmatch, jak zostanie 10 graczy do końca, moi drodzy. Ja przy okazji patrzę może sobie na innych graczy, ale w sumie to za chwilę. Najpierw chciałbym dokończyć tą walkę oglądać, bo jestem bardzo ciekawy. Jestem bardzo też dzisiaj niezadowolony z racji, moi drodzy, że padłem tak naprawdę przy drugiej walce. Więc jest to trochę smutne w każdym razie, więc uważam, że taki tryb jeszcze się pojawi w niedługim czasie. Być może z troszeczkę większą pulą, powiedzmy, przedmiotów, żeby ten netherite był czymś, powiedzmy, rzadkim, bo dzisiaj tego netherite'u było całkiem sporo. Kurczę blade, ten mu ostro ciśnie w te plecy. Masakra, moi drodzy. Co jest kurde grane? Administratorzy, przypominam oczywiście o borderze, bo border się w dalszym ciągu nie ruszył od minuty. Żeby zaczął iść w stronę 0-0 ten borderek, to będzie bardzo dobrze. No i kurczę, dobra, widzę, że tutaj ciężko będzie coś zauważyć. Chłopaki raczej będą się teraz gonić, więc zajrzyjmy do innych graczy. Spójrzmy do Mistera Dawki. Mister Dawka jest oczywiście tutaj. Łazi se w wiosce. Możemy przy okazji spojrzeć, słuchajcie, w ekwipunek Mistera Dawki. Co my tutaj mamy? Taki miecz jak ja miałem. Mamy prawdopodobnie prota 4 lub 3 z racji, że taka sama klata w ekwipunku. No, ciekawie w każdym bądź razie, że tak powiem. Leci tutaj nasz zawodnik. No i oczywiście pamiętajcie napisać, moi drodzy, bo to będzie ważne co do tego odcinka, żebyśmy mogli w przyszłości ulepszyć ten plugin. Jaki konkretnie, moi drodzy, przedmioty mogą wejść do puli trafiania się itemów? Co o tym myślicie? Jakie itemy w zamian za kompostery? Także dajcie znać. Ja wezmę to pod uwagę do kolejnego odcinka. No a w tym czasie śledzimy poczynania naszych graczy i widzimy się w sumie już bardziej przy deathmatchu. Okej, moi drodzy, Krzyś widzę, że poluje na kolejnych graczy nam tutaj, więc jest ciekawie. Tak jak widzę, wszyscy latają w netherite'owych setach, więc troszeczkę tu OP, że tak powiem, nam się zrobiło z tym wszystkim, bo za dużo dobrych przedmiotów się trafiało. Z tego co widzę, Krzyś też kompletnie niszczy naszego przeciwnika, więc come on! Mordeczko, co się dzieje, kurczę? No ja bym powiedział, że kiepsko raczej z nim tutaj. Dobra, Krzyś go goni, kurczę, to jest gonitwa po wodzie. I teraz pytanie, słuchajcie, kto z tego wyjdzie zwycięzcą? Ja myślę, że Krzyś, z racji, że tylko on uderza. Nie rozumiem postawy tego gracza. Przez większość mapy uciekał przed Krzysiem i tak naprawdę nie zadał mu żadnych obrażeń. W tym momencie sam jest na mega słabej pozycji. Nie rozumiem. Nie rozumiem, jaki jest plan, słuchajcie. Lepiej chyba byłoby, jakby się biło od początku. Nie wiem, jak to zadziałało w każdym razie. Dobra, Dawka w dalszym ciągu się tutaj dozbraja, z tego co widzę, gra na łuk. I powoli oczywiście zbliżamy się do deathmatchu, więc niedługo deathmatch będzie, moi drodzy. No i wtedy będziemy się widzieć znowu. Dobra, to był śmieszny widok. W każdym razie, moi drodzy, rozpoczynamy za chwilkę deathmatch. Tak naprawdę jeszcze chyba jeden gracz padnie i będzie można przeteleportować, moi drodzy, już naszych zawodników na deathmatch. Bardzo gęsto się zrobiło w każdym razie na spawnie i no, co chwilę bym powiedział, że tutaj jakaś walka się dzieje.
W tym momencie Bartek walczy z Paweł? Chyba Paweł to jest w każdym razie. Także walczą tu między sobą. Po drugie, walczy tutaj Misiap i jeszcze ktoś inny. Przeżył Eteral i Dawka, także myślę, że nasi faworyci oczywiście są tutaj na miejscu i tak dalej w tym momencie. No i za chwilkę zostaną przeniesieni, słuchajcie, na arenę Deathmatch. Jak mówię, jeszcze jeden kill musi paść, czyli jedna osoba straci życie na tej rundzie, moi drodzy. No i wtedy rozpocznie się nasz deathmatchik. W każdym razie, nie wiem, kto to będzie. Wygląda to dosyć ciekawie, jest tu dosyć dużo graczy, szczerze mówiąc, dotarło. Dobra, Moa kurde w lawę wleciał. No i padł, moi drodzy, i rozpoczął się deathmatch tym samym. Także czy tu są bariery? O, tu nie ma barier. Halo admin. Żeby nam tutaj żadni gracze nie powypadali czasami przypadkiem. W szczególności, chyba że włączę admin fall damage oczywiście. Więc, moi drodzy, co mogę powiedzieć? Padł Misiap. Higher Ground zajął w tym momencie Efiral, który ma łuk netherite'owy z tego, co widzę. Z racji, że podpala. To samo z tego, co widzę, Dawka, łuk z flame'em, czyli to będzie łuk netherite'owy, moi drodzy. Z tego, co słyszałem, ktoś miał tutaj koksy, więc ktoś może mieć fire resistance. Dawka zrobił fokus na Efirala jako chyba największego jego przeciwnika w tym momencie. Że tak powiem, szanse są dosyć wyrównane, chociaż Higher Ground trzyma kilku graczy. Okej, admini rozlewają nam wszędzie lawę. I co z tego wynika? W tym momencie Firal jest tutaj zabudowany i czeka prawdopodobnie, słuchajcie, aż ktoś do niego przyjdzie. Chłopaki na dole między sobą się biją oczywiście, zbierając przy okazji lawę, żeby rozlewać ją innym ludziom. No cóż mogę powiedzieć, ciekawie w każdym razie to wygląda. Paweł broni się przed Moa, kolejny gracz odpadł. Okej, nawet nie jeden, szczerze mówiąc, a dwóch odpadło. Zostało sześciu zawodników, bo trzech nas jest adminujących w tym momencie. Także jest tutaj Paka, jest Eferal, jest Tomek, no i jest Paweł i Moa, kurczę. No jest też Mr. Dawka, nie? Także za chwilę wszyscy znowu zostaną przeniesieni w tym momencie raczej, z racji, że nikt się między sobą bezpośrednio teraz nie bije. Jeżeli nie ma walki PvP, powiedzmy, chyba melee to się mówi, czyli walki po prostu wręcz, moi drodzy, przez jakiś dłuższy czas, będziemy teleportować graczy do siebie, tak, żeby powiedzmy na tych skybase'ach sobie za długo nie siedzieli, prawda? Także no cóż mogę rzec. Moa z tego, co widzę, walczy na miecze, czyli prawdopodobnie nie ma łuku. Dawka leci w Tomeczka. Plecy Mr. Dawka będzie miał robione przez Eterala. O kurde bele. Totem of Undying w ręce Eterala to jest porządny przedmiot, moi drodzy. Bardzo często wygrywa, kiedy ma taki właśnie item. Moi drodzy, finałowa walka Woa kontra Eteral. Eteral przed chwilą pokonał Mistera Dawkę i teraz w niego wleciał Moa. Moi drodzy, pytanie jest, kto z nich wygra. Obaj mają dosyć ciekawe, szczerze, uzbrojenia. Jeden leży z tarczą, drugi ma Totem of Undying. Niesamowita sprawa. Eteral znowu wygra. Gaman, to się już robi po prostu nudne. Non-stop te same twarze w finałach. Gadem, trzeba jakiś losowy efekt jeszcze dodać specjalnie, wiecie? Który sprawi, że inni gracze będą mieli szansę. Moi drodzy, Eteral wygrał! Także gratulujemy <laughs> bardzo serdecznie. Także co mogę powiedzieć, moi drodzy? Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o łapie w górę. Wpadajcie na Twitcha. Do zobaczenia. Cześć.